A odpowiadając na pytanie, czego należy unikać w tej kategorii wiekowej, myślę, że też to moglibyśmy rozbić na inne kategorie wiekowych, ale moim zdaniem przede wszystkim powinniśmy unikać treningu długich przestojów, długich tłumaczeń, długich jednofalowych ćwiczeń, w których chcemy, żeby zawodnik był inteligentny, szybko podejmował decyzje, a z drugiej strony czasami, tak jak to w starych czasach się prowadziło trening, jakieś ćwiczenie, schemat rozegrania trzydzieści pięć minut, czterdzieści minut. Jeżeli tworzymy takie środowisko, które jest jednostajne, no to nie możemy potem oczekiwać, że ten zawodnik nagle tak sam z siebie stanie się inteligentny. Dlatego moim zdaniem bardzo ważne, żeby ten trening cały czas był płynny, żeby były płynne przejścia między ćwiczeniami, żeby były wiecznie, ten zawodnik był bodźcowany nowymi elementami. Ponieważ chcemy, żeby przede wszystkim on się uczył adoptowania do zmian. Więc taki dla mnie taki przykładowy najgorszy trening to jest, jeżeli trzydzieści minut byśmy ćwiczyli podania w jakimś jednym jednostajnym ćwiczeniu, a potem byśmy zrobili trzydzieści minut i to specjalnie nazwę nie ćwiczeniem strzeleckim, tylko strzelbą w starym stylu i trzydzieści minut strzelby, bo w takim treningu moim zdaniem zawodnicy są zmęczeni psychicznie. Może, jeżeli chodzi o umiejętności techniczne, może skorzystał na tym treningu troszeczkę bramkarz, aczkolwiek moim zdaniem bramkarz, który przez trzydzieści minut broni sto pięćdziesiąt strzałów z dokładnie tego samego tempa akcji, z dokładnie tego samego miejsca boiska, mógłby nie radzić sobie z uderzeniem sześć metrów z lewej strony, ponieważ by był zaskoczony parabolą lotu piłki. Dlatego moim zdaniem najważniejsze, żeby w tych treningach, może nie najważniejsze, ale mi akurat to jest element, który utkwił, żeby unikać takich zachowań, żeby to nie było jednostajne i przede wszystkim też sam powiem gdzieś tam ze swojego doświadczenia, jak ja jako zawodnik, jak ja słyszałem, kiedy trener mówi stop i coś zaczynał tłumaczyć, to ja, mi już głowa opadała, bo wiedziałem, że to może być rozmowa dużo większa niż dwie minuty i, i się bałem po prostu, że ten trening już się skończył.
Ja tutaj odnoszę, odniosę się tylko do tego właśnie, do tej specjalizacji, o której wspomniał Tomek. Myślę, że można to rozwiązać w prosty sposób, będąc pierwszym trenerem właśnie na przykład w Orliku, a asystować w innych kategoriach i wtedy mamy wszystko połączone.
Dokładnie.
Rozwijamy się, swoją specjalizację, a jednocześnie poszerzamy horyzonty, e, ucząc się od innych trenerów i pracując z innymi kategoriami. Także myślę, że to będzie taki złoty środek, jeśli mamy oczywiście takie warunki.
Ja może zwrócę uwagę w tym miejscu na, na rzeczy, które z takiego praktycznego punktu widzenia, którymi kieruję się, kierowałem się w pracy w Rakowie, czy którymi kierujemy się teraz pracując w Hutniku. Rzeczy, aspekty, które można wprowadzić, w proces, wyeliminować z procesu treningowego, a na pewno wpłyną one bezpośrednio na efektywność tego procesu.
Przede wszystkim bieganie dookoła boiska zawodników, czyli w, nawet w formie rozbiegania można na pewno zastąpić to innymi, bardziej efektywnymi formami. Ćwiczenia z grą rękoma. Tutaj musimy sobie zadać pytanie, czy trenujemy koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną, rugby, czy piłkę nożną. I na pewno tych ćwiczeń z grą rękoma, szczególnie w części głównej treningu, bym unikał. Tak samo jak formy ścisłej zamkniętej. Oczywiście wszystko, formy ścisłej zamkniętej, dlatego że te odtwórcze schematy podań na pewno można zastąpić innymi, bardziej efektywnymi formami, a choćby formą ścisłą otwartą, gdzie zawodnik podejmuje decyzję w oparciu o kontrolę przestrzeni, czyli unikałbym tych ćwiczeń bez rywala. Tutaj do kształtowania te, tego aspektu technicznego bez przeciwnika według określonego wzorca. Moim zdaniem zawodnik ma być przede wszystkim skuteczny, potrafi, potrafiący działać w zmieniających się warunkach. Oczywiście chodzi o proporcje, to nie, nie jest tak, że z tej formy ścisłej mamy zamkniętej, w ogóle mamy z, wyeliminować i, i z niej zrezygnować, ale, ale na pewno tutaj ostatnio trener Paweł Grysman powiedział na jednym ze szkoleń fajne zdanie, że w Benfice Lizbona w młodszych rocznikach nie ma w ogóle formy ścisłej, natomiast pojawia się ona w starszych. Jako argumentacją tego jest fakt, że na początku musimy nauczyć tego rozumienia gry, a jeżeli zawodnicy będą potrafili rozumieć grę, to będziemy w starszych rocznikach pojawia się ta forma ścisła zamknięta, aby doskonalić narzędzia. Jeżeli jeszcze miałbym wymienić takie aspekty, których bym unikał w treningu, to ćwiczenia skonstruowane wszerz boiska, czyli istotne jest tutaj projektowanie ćwiczeń zgodnie z kierunkiem gry, ćwiczenia niemeczowe, których również bym unikał, choćby podanie piłki do, do partnera i gra z nim jeden na jeden, obieganie bramek przed pojedynkiem jeden na jeden. To kolejny element ćwiczenia nieumiejscowione w przestrzeni docelowej, czyli przykładowo jeżeli realizujemy wspomniane już otwarcie gry, to musimy sobie, sobie zadać pytanie, czy będziemy je realizowali w polu karnym, czy na połowie boiska. Tak jak tutaj Tomek powiedział, kolejki, przerwy, no starajmy się minimalizować ten czas martwy. Jeżeli chodzi o taką postawę trenera, zwróciłbym jeszcze uwagę na ręce w kieszeni, na postawę, którą często określa się jako postawę gestapowca, czyli założone ręce, ręce do tyłu, zamknięta pozycja ciała. I o takie zachowanie trenera, czyli można powiedzieć takie zachowanie określające jako marazm. Wydaje mi się, że to jest też kluczowe, żeby na treningu była dobra atmosfera, atmosfera sprzyjająca pracy.
Czego należy unikać w tej kategorii? Na pewno jeszcze specjalizacji na pozycjach. Co prawda chłopcy już i dziewczyny mają swoje jakby tam ulubione pozycje bądź najczęściej wybierane pozycje. Natomiast z takiej stricte specjalizacji na pozycjach jeszcze bym nie tutaj nie robił, na to przyjdzie czas. Nawet łącznie z bramkarzem. Dobrze, jeżeli podczas treningu bramkarz również bierze udział w, w grach, w różnych innych, innych, innych ćwiczeniach. W meczach tak samo. My często, najczęściej jak idziemy na, na sparring albo ktoś do nas przyjeżdża, to bramkarz w pierwszej połowie broni w bramce, natomiast w drugiej połowie idzie na lewe skrzydło, a, a inny, inny zawodnik wchodzi do bramki i, i czy tam się zmieniają w drugiej połowie w tej bramce, więc, więc myślę, że dopiero od kategorii młodzik bym powiedzmy tego bramkarza specjalizował, a tutaj jeszcze on może być, natomiast jeszcze bym go na stałe na niego nie stawiał. Natomiast odnośnie tego, co mówił Patryk, mówił bardzo dużo mądrych rzeczy, natomiast z jedną rzeczą się pozwolę nie zgodzić. Natomiast chodzi mi o grę rękami w trakcie treningu. Oczywiście w części głównej nie, natomiast w części wstępnej uważam, że, że jest to bardzo fajna forma. Możemy zrobić grę na utrzymanie rękami, potem po prostu dać piłkę na ziemię i grać grę, na przykład grę do pięciu podań rękami. Możemy zagrać w rugby, możemy, możemy właśnie w tej formie rozpocząć trening. Pamiętajmy o tym, że dzieciaki teraz nie mają W F u, więc ta sprawność ogólna, koordynacja ogólna jest niezmiernie istotna, więc myślę, że ta, ta praca rękami też im się przyda w treningu. A jeszcze jakbym mógł powiedzieć na temat rozgrzewek, to warto, aby te rozgrzewki od razu były, moim zdaniem, warto, aby od razu były mocne, czyli nie, aby to nie były ćwiczenia kształtujące, aby to nie były e, takie rozgrzewki e, z jakimś powolnym prowadzeniem piłki i stopniowe wprowadzenie do treningu. To oni mają być gotowi na, na sto procent, jak trening się rozpoczyna i e, ja treningi przeważnie rozpoczynamy albo e, grą jeden na jeden w chaosie, albo jakąś grą zadaniową, grą na utrzymanie, może to być berek, murarz, cokolwiek, ale od razu, od razu jest wysoki poziom pobudzenia i, i fizycznego, i, i psychicznego. Zauważyłem, że przyniosło to korzyść na, na turniejach, na sparingach, od razu wchodzimy mocno, nie potrzebujemy tych pierwszych piętnastu minutach, żeby wejść. Często jest tak, że dopiero obudzą się zawodnicy na, na drugim meczu, prawda? Bo jeżeli będziemy tak rozpoczynać treningi, no to potem nie dziwmy się, że, że ten pierwszy mecz na turnieju będzie, będzie słabszy, więc proponuję od razu wchodzić w trening mocno.
Jeżeli chodzi o tą grę rękami, to, to ja oczywiście się z tym zgadzam. Jeżeli nie ma nic złego w tym, żeby w części wstępnej wykorzystać jakąś zabawę, z, choćby z, po, z podaniem piłki rękoma. Natomiast chodziło mi szczególnie o tą część główną, żeby, żeby z niej to wyeliminować.